Witam. Dzisiaj postanowiłem sobie przejść dwa kilometry rurociągiem do jeziora Damtjern. Tu jest początek tego, znaczy początek, miejsce, gdzie ten rurociąg już wchodzi pod ziemię. Natomiast tutaj na powierzchni będę miał możliwość sobie przejścia po równym dwa kilometry prosto do tamy. Rura jest dość gruba, jednak jest takie dziwne uczucie niepewności, zwłaszcza jak się przechodzi przez takie wyższe partie tego rurociągu. No ale mam nadzieję, że tych wyższych partii będzie jak najmniej. Tutaj jeszcze jest kawałeczek wysoko. No i tutaj już jest, tu już jest bezpiecznie w razie ześliźnięcia się nogi. Tam najwyżej sobie nogę skręcę, ale nic nie powinno mi się stać. Także jak będą jakieś ciekawe odcinki, to dogram zaraz dalszą część. Tuż obok jest co prawda ścieżka leśna, no i płynie sobie strumień, który w zasadzie tutaj jest, tu jest jego dopływ, a tam krzyżuje się z następnym. No tu jest troszeczkę wyżej, to muszę uważać, żeby nie spaść. Oj, chyba zrezygnuję z tego, z tego marszu po tej rurze, bo coraz bardziej się czuję niepewnie. To psychika, jak jest wysoko, to po prostu... Dobra, zejdę na dół. Zejdę, bo tam jest ścieżka, jak widać. Są jakieś tablice informacyjne. Tu se przejdę pod rurą. Piękne huby rosną. Zobaczcie. Tam co prawda to się spłaszcza ta rura, ale nie chcę, żeby mi się noga poślizła. No i już jest tutaj tablica informacyjna informująca o tym szlaku. I myślę, że szlak jest troszeczkę ciekawszy niż ta rura. Także zaraz tam pójdę pokazać, jak to wygląda. Koryto tego potoku.
No, tu jest nawet taki, taki mały wodospadzik. Także chyba... Ale gdzie ta, gdzie ta ścieżka prowadzi? Zaraz będę musiał to wybadać. Na razie pauza w nagrywaniu. No teraz ten odcinek, co tutaj idę, to jak widać po pomalowanym kamieniu, jest ścieżka prowadzi dokładnie wzdłuż tej rury. No i tutaj sobie zeskoczę na, na ścieżkę, bo jednak niby szeroka ta rura, ale idzie się tak jakoś dziwnie, niepewnie. Momentami z powodu takiego nalotu, takiego brudu, but się ślizga troszeczkę. No i nie chcę tutaj o, spaść na takie gruzowisko, że pójdę sobie kulturalnie jak człowiek ścieżeczką. Jest mostek. No i dobra, to może tak wszystkiego wchodzenia po tej rurze nie, nie filmuję. Przypominają mi się lewady na Maderze, którymi spacerowałem, tylko że tam koryta z wodą są odkryte. Nie są zamknięte tak jak tutaj w tej rurze. No i nabrałem pewności nieco, no bo jak się idzie szybkim krokiem, to nie wiem, chyba ta sama zasada działa co na rowerze. <laughs> Lepiej równowagę utrzymać, niż jak się stanie w miejscu, wtedy człowiek ma jakieś takie zachwianie dziwne. Kondycja słabiutka coś. No dobra, kontynuacja nastąpi. Tu po lewej stronie jest wodospadzik, dlatego jest ogrodzony. Może tam zeskoczę. Dlatego jest tutaj ten kawałek siatki, bo dół jest dość głęboki. Nie wiem, czy to widać, wam pokażę. A tam jeszcze, jeszcze leży śnieg.
No i dobrze. No i tutaj znalazłem taki lepszy punkt widokowy na ten wodospadzik. On chyba nawet nie jest oznaczony na mapach, na, znaczy na OpenStreetMap, może na norweskich Norgeskart jest oznaczony. Wtedy podejrzę nazwę i na podstawie G P S a dodam lokalizację do mapy. No i tam jeszcze można zejść niżej na tą, na tą niższą skałkę. No ja przyzumuję troszeczkę ten, tę pozostałość jeszcze zimy. O, proszę bardzo. Jakie piękne miejsce naturalne. I kolejny jest mostek. Oraz widzę, że będę musiał zejść z rury, bo ścieżka turystyczna, która idzie obok, tutaj ma kolejną jakąś tablicę informacyjną. Widzicie? Także zaraz pójdę obczaić, co to jest za tablica. No i będę kontynuował wchodzenie. A tam widać w oddali te większe jezioro. I proszę bardzo, kwitną sobie zawilce. Trujące kwiatki. No ale tak właśnie o tej porze roku, <laughs> jak się idzie norweską ścieżką, no to niestety buty na sto procent będą zgnojone. Tutaj jakiś wyrasta skrzyp. Powiem szczerze, że skrzyp w Norwegii... A nie, widziałem już, jak byłem po prostu koło Sandviki. Także nie będę, nie będę kłamał. Widziałem skrzypy już. I tutaj mamy kolejną tablicę informacyjną. No i pokazuję miejsce, w którym jestem. I tutaj idę do tego jeziora, które nazywa się Damtjern. A to duże, co pokazywałem wam przed chwilą, to jest fiord jednak. Także to jest jakby tablica numer siedemnaście. I tutaj się ta ścieżka rozgałęzia, ale to naprawdę trzeba patrzeć na oznaczenia.
Na kamieniach, bo tutaj niekiedy te ścieżki to jest ciężko dostrzec. No i jest ten strumień sobie płynący. Też na tej tablicy, na tej mapce nie wypatrzyłem, jaką on ma nazwę. Tym bardziej ten wodospad przepiękny, który wam pokazywałem, też nie jest oznaczony. No a tutaj o, tutaj w tym miejscu jest nieco bardziej sucho, ale to mnie wyprowadzi na dół. Być może w powrotnej drodze będę tędy sobie wracał, a na razie kontynuuję do góry. Tutaj wam pokażę najciekawszy odcinek tego rurociągu i nie bez powodu ścieżka go omija tam szerokim łukiem. Ja oczywiście przeszedłem tym ominięciem, no ale tutaj kawałeczek się wróciłem, odważyłem się przejść po moście. No i jednak yy, psychika człowieka to jest coś takiego yy, strasznego, że no zmogłem się na siłę, bo wiedziałem, że no po prostu po takim prostym odcinku to sobie nisko położonym to sobie niemalże biegnę, a tu, gdzie już jest wysoko i człowiek tak spojrzy w dół, to jest po prostu, robią się miękkie kolana i paraliż ruchu następuje. A teraz chcąc nie chcąc muszę wrócić tą drogą. No i nic nie będę mówił, nagrywam, bo ja idę w skupieniu i nie myślę o tym, co będzie, jak mi się nóżka pośliźnie. No i dobra. I można powiedzieć, że już najgorsze za mną, co się kolana miękkie zrobiły, ale to najgorsze właśnie jak się człowiek yy, zwolni, no to jest ta niepewność, nóżka się trzęsie i wtedy z powodu strachu można spaść. No a tutaj już jest końcówka, podpora betonowa, taka większa. Nie wiem, czemu tu są takie co kawałek takie grubsze, większe podpory betonowe. No i tutaj już jest w tym miejscu tablica informacyjna numer osiemnaście i ścieżka idzie dalej, ledwo widoczna, ale oznaczona farbą. Idzie tutaj już wzdłuż tego rurociągu i jezioro coraz bliżej. No ale zobaczcie, jaka jest różnica. Jednak troszeczkę pod górę się wspięłem, ponieważ doszedłem sobie tutaj do śniegu.
No ale jeszcze po drodze znalazłem grzyby, co prawda kontrowersyjne, bo jest to piestrzenica yy, kasztanowata, no ale zrobię ją yy, zgodnie z fińskim przepisem, co pan yy, ekspert od grzybów yy, Grzegorz chyba, Grzegorz Uczaj nagrał filmik o tym, jak to należy tego grzyba przygotowywać. Dwa gotowania po dziesięć minut. Musi być pokrojony grzybek. Woda musi być odlana pierwsza, później musi być przepłukany, znowu wygotowany i co najważniejsze, nie wolno w trakcie gotowania przebywać w tym samym pomieszczeniu, należy wietrzyć, ponieważ toksyna zawarta w tym grzybie, to oznaczenie szlaku, yy, unosi się w powietrzu i można się poprzez wdychanie samych oparów yy, troszeczkę podtruć. No ja chcę spróbować, czy to warto w ogóle, czy to coś z tego grzyba, <laughs> jakiś smak po dwóch gotowaniach zostaje. Może dodam zdjęcie grzybka do filmu. No i po drodze jeszcze, jak tam dojdę do tego jeziora, to wiem, że jeszcze będzie jaskinia. No ale jaskinia to chyba, myślę, że taki temat na oddzielny film. Natomiast o tutaj widać zielone oznaczenie. Stąd przyszedłem. Stamtąd. I teraz znowu wzdłuż rurociągu do jeziora. No i oto idąc trochę po rurze, trochę ścieżką, dotarłem do takiej wielkiej tamy i zaraz tam przejdę, tam są jakieś domki letniskowe, hity tak zwane. Zaraz przejdę tam pokazać, jak to wygląda jezioro. Tutaj jest taki malutki domeczek, znaczy domeczek, miejsce wypływu, gdzie się ta rura zaczyna, a tam jeszcze coś się sączy spod, spod tamy jakby na dziko i to słychać. No i oto sama tama od góry. Tutaj jest taka kawiarenka, która funkcjonuje w sezonie letnim. Tu nawet jest jakiś termometr, barometr. Niby trzydzieści stopni pokazuje, ale nie wiem, czy to działa. E, to chyba, to chyba nie działa. To jest takie tylko dla ozdoby. Tutaj tablica informacyjna, mapka zarazem. Opłaty jakieś nie. Myślałem, że tutaj opłaty są za wędkowanie, bo czasami się właśnie, że jeszcze stary system był, że się wypisywało taką karteczkę, później się wrzucało do takiej e, skarbony Solidnej. Jakieś tam pieniążki, ale to jeszcze, ja jeszcze go dobrze nie pamiętam. Wszystko teraz działa elektronicznie na Vippsa, płaci się telefonem. A Vipps to jest coś takiego jak w Polsce Blik. Ci co nie wiedzą, bardzo przydatna rzecz. Za parkingi, za wszystko można tym płacić. Tutaj jest taka właśnie jakaś, o, śmietnik. No i samo wejście na tamę. Oczywiście musi być zagrodzone. Wszędzie te zakazy wstępu. Jak ja to uwielbiam. Nie trzeba przeskakiwać i ryzykować. Nie byłoby zagrodzone, to by człowiek mógł swobodnie przechodzić. Piękne jeziorko, wskaźnik poziomu wody. Nie wiem, może tam pojadę gdzieś dalej i spróbuję się chociaż trochę wykąpać. Jest. I przelazłem. No tutaj jeszcze można sobie wejść na, na mostek, popatrzeć i przywalić dynką w winsze. No i tam już tak dalej nie będę szedł. Domki, hity, koniec tamy. No i tyle tego filmiku z wyprawy nad jezioro.